Używasz czatu G P T i za każdym razem otrzymujesz suchy tekst? Jeżeli tak, no to nie wykorzystujesz do końca jego potencjału. W tym filmie pokażę Ci ponad pięć sposobów, jak możesz kończyć swoje polecenie do czata, żeby przedstawiał Ci odpowiedzi w różnych formach, które dadzą Ci lepszy pogląd na daną sytuację, lepiej rozwiązują Twoje problemy i lepiej spełniają po prostu swoje zadania. Także lecimy ze wstępem i zaczynamy odcinek. Zanim przejdziemy do pierwszego punktu, pamiętaj o tym, żeby nie przegapić kolejnych poradników wokół świata A I, nad którymi już teraz dla Ciebie pracuję. Kliknij po prostu na dole subskrybuj i bądź na bieżąco z wszystkimi poradnikami, które już dla Ciebie powstają. Pamiętaj również o kciuku w górę, to pomaga zwiększyć zasięg tego filmu. Jeżeli masz jakieś propozycje kolejnych odcinków, które mógłbym nagrać, daj znać po prostu w komentarzach. A teraz lecimy z pierwszym punktem i jest to odpowiedź w formie tabeli. Wszystkie dane, które otrzymujesz od czata, możesz otrzymać w formie tabeli. ChatGPT potrafi tworzyć tabele tekstowe z kolumnami, z wierszami, które świetnie wizualizują jakieś dane. I możesz wpisać na końcu swojego prompta następujące zdanie. Przedstaw odpowiedź w formie tabeli z kolumnami i nagłówkami i dany temat zostanie przedstawiony oczywiście w formie tabeli. Rzecz jasna, musi mieć cały prompt odpowiedni sens, żeby te dane faktycznie miały rację bytu w ogóle w takiej tabeli, ale dopisując takie polecenie, otrzymasz po prostu odpowiedź w formie tabeli, która ci przejrzyście wyjaśni dany temat. ChatGPT oczywiście może generować grafiki. Mam nadzieję, że to wiesz. Jeżeli nie, no to po prostu wystarczy wejść w czata, wybrać stwórz obraz, a nawet napisać po prostu w prompcie wygeneruj dla mnie grafikę, obraz, zdjęcie i takie zostanie wykonane. Ale tutaj wchodzimy troszeczkę głębiej w ten temat, bo ja często wykorzystuję taki trik do stworzenia po prostu prompta. Najpierw opisuję, co chcę uzyskać na mojej grafice. Wpisuję to do czatu i dopisuję na końcu. Na podstawie mojego opisu wygeneruj dla mnie prompt, który wykorzystam do wygenerowania finalnego obrazu, finalnej grafiki. I dzięki temu czat stworzy dla mnie idealny prompt do zobrazowania moich myśli. Czyli często czata wykorzystuję po prostu do tworzenia dobrych promptów. I dzięki temu czat stworzy na podstawie moich luźnych myśli gotowy prompt, który później po prostu wklejam i wykorzystuję. I to samo zadziała w różnych innych obszarach, nie tylko w generowaniu grafik. Jeżeli potrzebujesz prompta do generowania na przykład ciekawych opisów, do różnych specjalistycznych zadań, no to zbierz swoje myśli i Dopisz na końcu, że na podstawie moich myśli stwórz prompt, który rozwiąże moje zadanie, czy wykona dla mnie następujące polecenie. I wtedy czat po prostu stworzy Ci idealny prompt, który rozwiązuje daną sytuację. Wspomniałem o tym, że pracuję na co dzień z moimi asystentami A I. I powiem Wam, że wypracowałem je w ostatnich miesiącach. Różne schematy, różne wzory i stworzyłem taką swoją drużynę, która pomaga mi realizować rozmaite zadania. Każdy asystent jest przeze mnie odpowiednio zaprogramowany. I tu nie mam na myśli takich umiejętności typowo informatycznych, że siedzimy i klep-, klepiemy kod. Po prostu wypracowałem sobie pewne schematy, pewne wzorce i stworzyłem swoich asystentów. I tych asystentów jest kilku, a będzie ich jeszcze więcej, bo pracuję nad kolejnymi. I stwierdziłem, że jednego z nich mogę Wam udostępnić. A wkrótce cały pakiet, cała drużyna pojawi się też na moim sklepie. Na ten moment udostępniam Wam jednego darmowego asystenta. Możecie go pobrać już teraz. Link znajdziecie pod tym filmem. Pomoże Wam w realizacji podstawowych zadań, które czekają na Was w życiu codziennym. Także serdecznie zapraszam. Link jest pod tym filmem, warto go pobrać już teraz. Bardzo fajnym poleceniem, z którego sam często korzystam, jeżeli chcę, nie wiem, podjąć jakąś decyzję zakupową, ogólnie podjąć jakąś decyzję, jest analiza za i przeciw. Analiza SWOT, można też to tak nazwać. Po prostu na końcu swojego polecenia wpisujesz zrób analizę za i przeciw. I wtedy dany temat, o który pytasz, zostanie przedstawiony właśnie w takiej formie, że poznasz wady, zalety dan-, danego rozwiązania, co jest za, co jest przeciw. Poznasz po prostu dwie strony. Jest to świetne właśnie w przypadku wyboru jakiegoś rozwiązania, e, podjęcia jakiejś decyzji, bo czat fajnie to wszystko podsumuje i będziesz mógł przeanalizować sobie po prostu wszystkie mocne i słabe strony. Właśnie, może być to za, przeciw, mogą być mocne, słabe strony, wady i zalety. Chodzi o takie po prostu zestawienie plus i minus. To warto wykorzystywać podczas podejmowania różnych decyzji. Bardzo często podczas tworzenia do social mediów wykorzystuję polecenie, które ma za zadanie stworzyć dla mnie temat rozbity na przykład na karuzelę bądź poszczególne kafelki na stories. To jest, myślę, że przydatne dla wielu osób, które tworzą coś do internetu, czy to fotografów, czy innych twórców, bo możemy jeden temat przedstawić właśnie w takiej formie, na przykład karuzeli. Więc, y, zbieram swoje myśli, jakiś pomysł, który mam na przykład na wpis. Może być to na przykład jakaś karuzela edukacyjna, jak osiągnąć, y, jakiś lepszy efekt na zdjęciach. I opisuję ten mój pomysł, cały koncept, bądź na przykład jak, jak już mam jakiś gotowy artykuł na ten temat, który wcześniej napisałem, to wklejam go do czata i proszę na samym końcu.
Przedstaw ten temat w formie karuzeli na Instagram, gdzie pierwszy post musi mieć mocny hook, przyciągać uwagę i kolejne kafelki muszą dawać wartość, utrzymywać zaangażowanie, a na końcu musi być call to action, czyli takie wezwanie do działania. I tak skonstruowany prompt da po prostu mi gotową karuzelę stworzoną na bazie tekstu, który dostarczyłem, czy pomysłu, który przedstawiłem czatowi. Mamy temat fajnie roz-, rozbity, rozpisany na karuzelę. I tutaj mam dla Was super tip, bo taką karuzelę, którą Wam rozpiszę teraz właśnie czat, możecie również wygenerować od razu w formie właśnie gotowych grafik. Teraz wystarczy do czata napisać następujące polecenie. Teraz stwórz do poszczególnych kafelków, do mojej karuzeli, prompty do wygenerowania gotowych grafik z tekstem. Tekst musi być w języku polskim. Jeżeli mamy jakąś identyfikację wizualną swojej marki, mamy jakieś przykładowe grafiki, które wcześniej robiliśmy, no to możemy załączyć je do tej, tej komendy i napisać: oto przykładowe grafiki, które do tej pory tworzyłem, tworzyłam. Niech będą dla Ciebie inspiracją, żeby utrzymać styl wizualny mojej marki. I dostaniesz prompt do każdej jednej grafiki. Po prostu później przeklejasz ten prompt i generujesz sobie po kolei grafiki do Twojego Instagrama. Innym poleceniem, które bardzo często używam i które sprawdza się idealnie w wykonywaniu różnych zadań, jest wykonanie listy to do, czyli do zrobienia rzeczy w związku z danym projektem. Powiedzmy, że zaplanowałem wykonanie jakiegoś projektu. Niech to będzie strategia marketingowa. I teraz na końcu proszę czat, zrób z tego listę zadań, co muszę wykonać po kolei, żeby wdrożyć tą strategię marketingową, którą przygotowaliśmy. I czat da Ci po prostu listę zadań i możesz odhaczać po kolei te wszystkie punkty po ich zrealizowaniu. To ułatwi Ci zdecydowanie wdrażanie tego wszystkiego, co przygotował dla Ciebie czat. I wiele osób ma problem właśnie z tym, że nie wdraża wiedzy, informacji i porad od właśnie czatów A I, tylko po prostu idzie dalej do swoich zajęć. Nie wykorzystuje w ogóle potencjału. O tym nagrałem też odcinek. I właśnie podsumowując taki projekt, który tam gdzieś rozkminiliśmy sobie z A I, warto poprosić o teraz listę zadań do wykonania, żeby zrealizować ten projekt. I taką listę sobie zapisujemy, czy to na telefonie, czy po prostu drukujemy i po kolei odhaczamy te punkty i to nam ułatwia wdrożenie danego zadania.
I to są właśnie sposoby, które najczęściej wykorzystuję w pracy z A I na co dzień, żeby lepiej wykonywać swoje zadania, lepiej wdrażać to wszystko, co wypracuję sobie właśnie z moimi asystentami A I i to ułatwia i poprawia jakość tego, co robię. Jestem też dzięki temu bardziej produktywny, lepiej wykorzystuję ten potencjał, więc warto po prostu z tego korzystać. Ja Wam również to polecam, warto testować różne rozwiązania, próbować różnych rzeczy i wypracować rozwiązania, które będą najlepiej dla Was działać. Ale najważniejsze jest działanie, robienie i po prostu nie zatrzymywanie się w jednym miejscu, bo ten świat cały czas się rozwija, ale ja jestem tutaj właśnie po to, żeby Wam w tym wszystkim pomagać, więc zachęcam do subskrypcji kanału, żeby nie ominęły Was kolejne poradniki, nad którymi już teraz dla Was pracuję. A kciuk w górę czy udostępnienie tego filmu będzie naprawdę czymś wielkim dla mnie, także z góry serdecznie dziękuję za Wasze wsparcie. Razem rozwijamy ten kanał i projekt, a już wkrótce kolejne materiały. Także trzymajcie się i do następnego razu. Cześć, piąteczka.